Jest taki motyw do opowiadania historii jak rzeczy, których nie wiedziałem, no i w moim przypadku nie wiedziałem do kiedy miałem dwadzieścia pięć lat. Otóż moja babcia ma działkę, a na tej działce stoi dom. Zresztą ten dom. Przyjeżdżałem tutaj jako dziecko, co więcej, przyjeżdżam tutaj od pół roku niemal co weekend i dopiero parę tygodni temu dowiedziałem się czegoś, co reszta świata, jak się okazuje, wiedziała od siedemdziesięciu lat. Rzecz w tym, że pomysł na zbudowanie tego domu w kształcie trójkąta wcale nie był mojego dziadka, tylko właściwie buduje się tak od kilku tysiącleci, no a w Stanach Zjednoczonych prefabrykowaną wersję sprzedawano już w latach pięćdziesiątych. No i od tamtego momentu widzę je dosłownie wszędzie. A co głupsze, jedna stoi po sąsiedzku. Dzisiaj wiem, że dziadek Henryk nie był zapomnianym wybitnym inżynierem, ale na szczęście był zapalonym fotografem. Dzięki temu mogę opowiedzieć tę historię w ten sposób. Sam pomysł nie jest jakiś specjalnie skomplikowany. Można powiedzieć, że to inżynieryjnie dopracowany projekt szałasu. Dwa spady dachu spotykają się pod kątem sześćdziesięciu stopni i idą w kierunku ziemi, gdzie opierają się na murowanej lub betonowej podporze. Siły równoważą się właśnie na tych ścianach, a dzięki temu w środku nie jest potrzebne już żadne dodatkowe wzmocnienie, nie są potrzebne żadne dodatkowe elementy nośne. Pomiędzy drewniany szkielet dachu trzeba wkomponować podłogę, dwie zewnętrzne ściany, no i właściwie można mieszkać. Cały sukces tego konceptu polega na prefabrykacji, bo praktycznie każdy element, który widać na tych zdjęciach, przyjechał w paczce z fabryki, a widać tam nawet jakieś niezamontowane części. Przy odpowiednio przygotowanym fundamencie całość takiego domku złożyć można było w kilka dni. Żeby jednak zrozumieć tę historię lepiej, trzeba sięgnąć trochę dalej niż siedemdziesiąty dziewiąty rok i zdjęcia dziadka. Skąd właściwie pod Warszawą taki dom w latach siedemdziesiątych się znalazł? Abstrahując od historii o szałasie, pierwszych współczesnych trójkątnych domów trzeba szukać nie gdzie indziej, ale w Stanach Zjednoczonych.
Hi, darling. How'd things go?
Oh, about the same as usual.
A-Frame, bo tak nazwano je na zachodzie, stały się hitem w latach pięćdziesiątych. Medialny szum dookoła nich zapoczątkował Andrew Geller, który zaprojektował dom plażowy na Long Island dla Betty Rees w pięćdziesiątym piątym roku. Jak widać, podszedł on do tematu delikatnie inaczej niż wszyscy jego naśladowcy, bo otworzył perspektywę przez jedną ze ścian dachowych, tworząc salon z panoramicznym widokiem na morze. Zaplanował tam także trzy duże tarasy, które umieścił również po bokach konstrukcji. Tego typu domki, a przynajmniej pojedyncze ich sztuki, powstawały już w latach trzydziestych, jednak właśnie realizacja Gellera wstrzeliła się w idealny moment na rynku. Po drugiej wojnie światowej w Stanach zaczęła umacniać się rola klasy średniej, która miała już wtedy możliwość finansową, no i czas wyjechać za miasto na wypoczynek. Budowano coraz więcej dróg, no i coraz więcej Amerykanów miało swoje samochody. Pojawiła się potrzeba na tanie i szybkie w budowie domki letniskowe. A-Frame stał się hitem, głównie dlatego, że był bardzo łatwy do zbudowania. Można było go zbudować w kilka weekendów i tak właśnie je reklamowano. Powstawały z prefabrykatów, których produkcją zajmowało się coraz więcej firm. Na początku banki nie chciały dawać na takie domy kredytów, bo bankierzy uznali, że moda na trójkątne domy całkiem szybko przeminie.
No i mylili się. <laughs> Jak się okazało, bankierzy byli w błędzie, bo takich domów powstawało lawinowo coraz więcej z każdym sezonem. No a moda utrzymała się prawie ćwierć wieku.
Helen, you remember two or three weeks ago we had a highway official as speaker at the lunch club?
Yes, yes, you told me about it. Freeways linking the whole country.
Well, one of those freeways is coming here.
A kiedy A-Frame trafiły do Polski? No, przez żelazną kurtynę przeciekło to dosyć szybko, bo pierwsze takie konstrukcje letniskowe powstawały nad Wisłą już w pięćdziesiątym siódmym roku. U nas zajmowała się ich produkcją fabryka z Bydgoszczy, no a na cześć przepływającej przez miasto rzeki domki zyskały nazwę Brda. Na początku licencje na ich zakup miały wyłącznie państwowe ośrodki wypoczynkowe, no i w takich właśnie okolicznościach najprawdopodobniej najwięcej Polaków spotkało się z nimi pierwszy raz, czyli na wakacjach. Szczyt popularności tego typu domków przyszedł w czasach Edwarda Gierka, bo wtedy Brdy dopuszczone zostały do sprzedaży dla klientów prywatnych. Kiedy w Stanach moda na A-Frame powoli wygasała, w Polsce budowano ich coraz więcej. Dzięki typizacji produkcji koszt jednego domku nie był wysoki. Dzięki prostej, mało wymagającej konstrukcji Brda stanąć mogła nawet na małej działce, zboczu albo w lesie. Wnętrze typowej Brdy to najczęściej kuchnia, łazienka i salon na parterze oraz dwie sypialnie na górze. Model ten może się zmieniać oczywiście od wielkości domku, jednak zarówno tych państwowych, jak i prywatnych modelach można by go do takiego właśnie typu uśrednić. Z jednej strony domku jest w pełni przeszklone wejście do salonu, a od drugiej strony, czyli od kuchni, wyjście na taras. To, co akcentował Andrew Geller, to modernistyczne podkreślenie elementów konstrukcyjnych, no co również w polskiej wersji zostało uszanowane. Ocieplenie dachu umieszczone jest od zewnętrznej strony, dzięki czemu od środka widać tylko drewnianą konstrukcję. Ta Brda, tak jak prawdopodobnie większość jej polskich sióstr, nie przeszła nigdy żadnego większego remontu. Dlaczego? Prostota tej konstrukcji eliminuje niemal większość problemów. Przez stromy dach z żadnej strony zimą nie zalega śnieg, a odpowiednio zakonserwowane drewno nawet po czterdziestu latach nie krzyczy o pomoc, tylko dzielnie trzyma oba spady dachu na miejscu. Jedynym problemem, który dotyczy prawdopodobnie większości tych realizacji, to likwidowanie skutków mody na krycie dachu eternitem, którym obkładano niemal wszystko do lat dziewięćdziesiątych. Tutaj no, ten problem jest jeszcze do rozwiązania. Jednak z odpowiednim ociepleniem taki dom może służyć nawet przez cały rok. Fabryka z Bydgoszczy już nie istnieje, no ale to nie oznacza, że Brdy nie są już budowane. Można nawet dzisiaj znaleźć setki projektów i ofert, gdzie konstrukcja A-Frame albo właśnie model Brda jest motywem przewodnim. W takich domkach letniskowych zamknięte są wspomnienia z wakacji paru pokoleń Polaków, no bo nawet jak ktoś takiej Brdy nie zbudował, to odwiedził w niej znajomych. Powstawały osady, gdzie było parę brd, parę domków <laughs> letniskowych.